And I think to myself, what a wonderful world.
Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis, a na waszych ekranach gra Dead by Daylight i lecę po raz pierwszy z Legionem oraz będę starała się o adepta, więc wzięłam jego podstawowe umiejętności, którym jest dysonans, twardy charakter i żelazna dziewica. Uff, zdążyłam. Dobra, widzimy się, jak już rundka się zacznie. Ojej, zakład, rozgrywka zakład mięsny Gideon. No troszeczkę tego się nie spodziewałam i trochę tego nie chciałam. Bardzo nieprzyjazna mapa dla Legiona. No trudno. Brakuje mi w sumie, wiecie co, tak jak myślę, brakuje mi tego perka od Nemezisa, co widać wszystkich na początku jednak. Dobra, trzeba ich znaleźć szybko dość. A, już pewnie zaraz maini Legiona na mnie nakrzyczą, eee, nie powinnaś tak używać tej umiejętności. Ale znaleźć, jest cicho. Ten? To był tamten. Cześć! A, dostałam po łbie. Ale mam muzę czaderską! Ue, nie udało mi się. Ale muzę ma czat. Tam ktoś jest. Dosyć daleko. O. Muza ma czaderską, ale jego mechanika mnie chyba przeraża. Cześć. I po co mi ten szał, jak... Bez sensu. Nie, no porażka. Dobra, kopnij to.
Cześć, David. O, do... <laughs> Nie, to nie był zamierzony efekt. Nie taki był plan. Jezu, ludzie, którzy mainują Legiona, co jest z wami? Nie, no dobrze, no ale jeszcze nie obrażam. Jeszcze jest... Jeszcze jest stabilnie. Jeszcze jest dość. O. Ech, chodź tutaj, nie pokazuj mi się więcej na oczy, po prostu. Bro. Jakbym jeszcze miała barbę. Aha. Gdzie te lamusy? Nigdzie? Jezus Maryja. Ta, bezlitosne zabójstwo chyba na mnie. Jak daleko oni są, Boże. Dobiegnę tam w ogóle? Ta. Na finiszu. A to nie był ktoś w szafce? To mi się świeciło chyba. Ta. O. Chodź tu. Gdzie ten typek poszedł? Nie wiadomo. A jak nie wiadomo, no to nie wiadomo, no ale można by się gdzieś tu pokręcić, bo ten gen na pewno będzie robiony za sekundkę. Poszłabym, no tu. Cisza. A ten? Dalej kopnięty. To wracamy na górę w takim razie. Tu też jest cicho. E! Ej, od razu mi te... O, Yui tam widzę. <gasps> On się zabił! Tego się trochę nie spodziewałam, nie ukrywam. Ale ta laska chyba też się nie spodziewałam.
A bo ja śladów nie widzę, ale lipa. Gdzie? Gen. Dobiegnę tam w ogóle? No nie wiem! No! A, jaki misklik! Damn! Mogłeś pobiec już do tej planety. Planety? Palety! Planety! Nie, gościu, nie. Bawimy się. Gościu mógł pobiegł do planety. Ten jeden był gdzieś tu na dole. Może przy tamtej planecie był. Zaryzykuję. No i chyba słusznie ryzykuję. Oż ty, dziadzie! Jak się skampił! A ja go chciałam, ten teges. Dobrze się bawisz? Ty, co on robi? Co on robi? Gościu miał... A, e, gościu wjechał... Nicolas Cage! O! Ale bez sens. Chłop ma lagi, jak nie wiem. Aha, jasne. Czemu ja nie widzę śladów w tym trybie? To jest nienormalne przecież. No takie wyczucie trzeba mieć tym Legionem, żeby bez śladów grać, że ja nie wiem. Psycha siada. Tam uleczyli się albo osobno, albo razem. O! Gdzie ta lasencja? Jak działa ten perk? Ja tej jego umiejętności też nie wiem. A gdzie ona polazła mi tu? Szczerze myślałam, że jak ktoś wisi na haku, mm. no to mogę ją dziabnąć za trzecim razem. Czy tam chyba jest trzeci. Kurw.
Ale denerwuje mnie to, że tam moc się wyłącza, jak ja mam yy, tego. O, się porobiłam, to było piękne. Sama sobie bat narobiłam. No! Żenada, to to zrobiłam. Tak nie trafić gościa w oknie? I can't. To było straszne. Nie, nie widzieliście, to się wytnie. Chodź tu. Ale Legion jest taki, wiecie, do opanowania jeszcze. Jeszcze mam nadzieję na niego. Nadzieję, tylko to mi pozostaje. Tam coś biegło. Mm. No, no ja mam naprawdę jakiegoś zeza chyba. No widzieliście to? To już trzeba być wybitnie uzdolnionym. Nie, nie wytrzymam psychicznie. Nie kręć mi tu głową, Renato. Ale tragedia. Aż się napiję. Albo nie, albo tak, albo nie. Dramat w czystej postaci. Ten czysty, ten tu. Czysty. Obstawiam, że do te... ja do tego bym się wróciła, jakbym była nimi. Nie. Uff. To gdzie mogą być dalej? Ślad o nich zaginął. Tu? Halo? Coś tu jest? Nie. Słyszałam, że ktoś kręcił gena, może tego. A, no właśnie. Tu jest ściana? Tam. Nicolas Cage! Nicolas Cage! No i czemu on dalej żyje? No to jest jakieś nienormalne przecież. No i... A ta laska chyba od razu wyszła z tego stanu turbo? Czy co? O, cześć Lasencja. Nie rzucę się za nim w pogoń.
Nie będę cwaniaczkować, pójdę ją ubić. Chyba. O ile ginie. Nie! <laughs> No to w sumie lepiej dla mnie. Co mi tutaj tak sapie? O. Co mi tak sapie? On! No to daleko nie uciekł. No, no ja na jego miejscu bym trochę dalej spierniczyła, no nie ukrywam. No nie, nie zdejmuj jej, nie chcę mi się więcej przedłużać tego meczu! Panienka z okienka. Panienka z okienka, chodź tu. On się dla niej zabił? Tak. No to panienka z okienka ma trochę przerąbane. Nie. <laughs> Sorry. Ciasto, Kristo. Nieważne, jak ci tam. Brzmisz jak ciasto. Eee. Nie no, Legion, powiem wam, bo to był mój pierwszy raz z Legionem i stwierdzam, że Legion ma u mnie szansę. To jest taki do mocnego nauczenia się killer. Jakbym pograła z nim trochę więcej, to, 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 to go powiedzmy chyba kupuję. Na pewno fajnie się nim wykrywa ludzi, nie? Ale to, że on za jednym hitem nietrafionym, <laughs> co w moim przypadku dzisiaj było częste, yy, odnawia tą umiejętność, to to bolało, nie? Szczególnie jak gdzieś tam Nicolas Cage przez okno mi przeskakiwał. Boli, boli. O, nawet daily mi się zrobiło. Ale w każdym bądź razie zrobiliśmy też zadanko z Rifta, a poza tym lecimy z następnym mordulcem. I co my tu mamy? Ojej, mm, no, no trochę trudno, placówka medyczna. No na klauna, tak powiem wam, no chyba niezbyt. Chyba mocno niezbyt. A, no i ponownie wzięłam jego podstawowe perki, żeby starać się o adepta. O! A, to nie pokazuje, gdzie to leci. Mhm. O, damn. Myślałam, że to pokazuje, gdzie leci. Jak nie, to trochę gorzej.
Pod haczykiem? Tak. Ale fajnie nożem wywija. To całkiem spoczy. Nikt mi tu paletą nie zrobi? Nie, to dobrze. Um, ale nie zmiana, przeładowanie poproszę. O, o, mieszuj, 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 mieszuj. Dobrze, tu mi ktoś pełzał, widziałam. Tam pobiegł, dobra. Entliczek, pętliczek. Wesoły stoliczek, czy co tam. O! No to było całkiem fajne. Siema, Graży. No, nie spodziewałam się, że znajdę Grażynkę, ale jak znalazłam, to nice. Dobrze, wróćmy się tam. O, ktoś tam biegł. No chyba tak biegł, że... O Jezu, nie! Te butelki na tak mały dystans, jasne. O, możesz to schować? Cześć, Leon! O, she. Ufa! Nie spodziewałam się tego. <laughs> To było widać. Ja się tego nie spodziewałam? Tak, zdecydowanie. Dobra, przeładuj. Lecimy, klaunu. A Grażyna gdzieś tu była wcześniej. Tu jest cicho, wcześniej ją gdzieś słyszałam. Tu cicho. Któryś z tych genów, tylko nie pamiętam, który to był. Enedu Erika Paka, ten. Uff, klaunie! Ogar dup... Dupakę. Ogar dupakę. <laughs> Fajna mapka na klauna, bardzo wysoko mogę rzucać te butelki, nie? Chodź tu. Skarbie. Zobaczymy się na snapie. Dobra, chodź, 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 chodź. Oby tu nikogo nie było w szafce. Już dawno nie widziałam człowieka szafki w ostatnich meczach. Ale nigdy nie wiadomo. Może w końcu przyjdzie do mnie człowiek szafka? Nie chciałabym, ale... Tu cicho. Tego na środku będą chyba robić. Nie. No, ja sobie go zregresuję. Entliczkiem. Entliczek, pętliczek. Oj.
Nie ma tu nikogo? Hmm. Ciekawe. Tu też nie? No nie, nie, nie. Pięć genów. Coś się obijają chłopaki. No, Krukon. Ktoś tu jest. Ktoś tu był. Ale to, to jest Ruda, nie? A ktoś inny niż Ruda? Jak mi zap... O! Ale ja cię nie chcę, bo ja cię stunelowałam, skarbie. Ja stąd idę. Aż taką szyją nie będę. To akurat wiem, że było stunelowane. Lekko. Tam ktoś poszedł. Nic nie widzę. Cześć, Grażyna. Nie trafiłaś z killchecka, sorry. Ja zostawiłam tą typiarkę. Gdybyś ją trafiła, to skillchecka, to nie byłoby problemu. Gdzie ona? Mhm. Gdzie ta Grażyna mi tu pobiegła? Ja nie mogę. O! Cześć! No nie! Co to było? Się z nią naganiam, nie wytrzymam psychicznie. O! Jezus! A dzisiaj w nich wpadam. Jak szalona! Mm, nie wiem, jak się wchodzi do tej piwnicy, nie, więc nie zaryzykuję. Tam jest bliżej gen jakiś. Zrobili w końcu tego na środku? Nie. Porzucony. Tamten, o jest. Ktoś go dotknął. No jasne. Entliczek mi się kończy. E? To nie tu? Jakby nie. Czemu ten jeden gen mi się tak się... O!
Ruda tańczy jak szalona. O! Krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę pokochałem. Chodź tu! A, już nie wracasz tam. Ojej, ojej, koleżanko. Koleżanka chyba robi narę. Ej, w ogóle tego Adama nie widziałam, on jest jakiś niebezpieczny. Nie ukrywam. Uznaję go za zagrożenie. Już. Bo nie widziałam go przez cały mecz. Tu. Pętliczek. Ale biegnie, ale biegnie. No i biegnie i co? Biegnie i go zgubiłam. Patrzcie, wrócił do tego gena. No nie mogę. O, dostał! Ha! Dobre, przez okienko. Jak on się śmieje, nie patrzyłam. No, nie, granat! Już nie porobicie mnie tak samo jak kiedyś. Znam te wasze sztyczki. Uh! Nice! Granatem chciał mnie porobić. A już wiem, znam te wasze sztuczki. Trzeba znaleźć tego niebezpiecznego Adama. Tu się gdzieś obydwoje kręcili. O. Leona nie chce, ale tu widziałam kogoś drugiego, nie? Może i nie. Ja nie chcę być hamówą. On chodzi? Nie. Niby nie, ale słyszałam dźwięk od niego. O! Ale dobrze, znalazł się Adam. O, znowu zrobiłam to samo, ten błąd.
Gdzie on uciekł? Gdzie on uciekł? Widzieliście go? Nie no, nie wytrzymam. Chłop mi się tak schował, że go... No nie wiem, gdzie on polazł. Aha. Jakaś bestia mi ucieka na górę. Czyżby to była gra Gru? Tak. O, dostała tymi oparami, nie wierzę! Oparami dostać? O, ona ma mapę. Czyli to ta wzięła ten offering, co? Żeby nie zgubić przedmiotu. Pewnie jest czerwona. No i dobrze, niech sobie dziewczyna używa, no tylko jej to trochę nie pomoże. A, bo to jest okno! No, halo! O, to jest Leon. Bidula. Przyszłam prosto pod jego gena, którego tak ładnie kręcił! Nice! Gdzie to jest? To jest gen? To jest szafka? Nie wiem, co on robi tam. Nie, to jest generator, definitywnie. Teraz widzę. Czyli tam gdzieś jest Adamos. No dobrze, muszę zaraz sobie słuchawy podgłośnić, żeby go wysłyszeć klapę. Teraz chyba trafił, nie? Kurde, gdzie ja wlazłam? Jakąś dupę. Cicho tak w kościele jak na razie. No, fajnie byłoby wszystkich zabić, bo mam zadanie, no. Klapę pewnie znalazł. Nie, <laughs> moje zadanie. No dobra, kochani, nie udało mi się zrobić zadania, ale na pewno w następnym odcinku jeszcze będę próbowała je wykonać. Ale na ten moment ja dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie tego odcineczka i do zobaczenia w następnych. Pa, pa! Ale on ma bęben.